Deep deep 心の奥深く何も響かなかった Such a why ねひひ気がついちゃったから戻れない。
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maikeru, a to jest pierwszy odcinek z serii Tajemnice Osu, czyli co to jest i jak to się je. A więc stwierdziłem, że postanowiłem zacząć nagrywać serię, małą serię poradników do gry Osu, ponieważ wiem, że jest tu całkiem sporo nowych graczy, którzy dopiero się dowiadują o grze, którą jest Osu i za bardzo nie wiedzą, jak w to się gra, jak pobierać mapy, jak wgrywać skiny, jak inne duperele, sprawdzać rankingi. Wtedy znajomych, w ogóle coś takiego jak community na OSU jest, więc postanowiłem sobie, że nagram coś takiego, ponieważ na polskim YouTubie, w polskich wersjach tego nie widziałem osobiście, a uważam jednak, że też jest sporo właśnie nowych polskich graczy, którym na pewno się to przyda. Więc na początku, czym jest OSU, co to jest w ogóle i no co to? OSU to jest gra muzyczno-rytmiczna, polegająca na tym, żeby kursorem myszy najechać na odpowiednie kółko pojawiające się na ekranie i w odpowiednim momencie w rytm muzyki kliknąć odpowiedni klawisz. Nie jest to, niby jak się to tak mówi teraz, to nie wydaje się trudne, no tam tylko najechać i kliknąć, no co to jest, no to kurde zaraz będzie tam kurczę nowy Niko czy Wolf czy jakieś inne duperele czy Cookiezje nowe. Nie, to nie jest naprawdę łatwe na początku. Na początku się naprawdę powinno grać łatwe mapy wolne na poziomie easy i na początku może się wydawać to, że takie proste, proste i zaraz szybko się ogarnie i się będzie szybko jechać wszystkich, ale nie, to wcale nie jest aż takie łatwe, to jest wręcz trudna gra, naprawdę trudna gra. Ja gram osobiście od około, nawet nie roku, gdzieś może 10 miesięcy, 11 ewentualnie, nie jestem nawet sam pewny, ile dokładnie gram w to, a nie jestem jakimś rewelacyjnym graczem, naprawdę jestem, moim zdaniem jestem dosyć słaby, więc naprawdę nie uważajcie, że nie myślcie sobie, że zaczniecie grać i po tygodniu, czy nawet po miesiącu będziecie wymiatać, bo nawet miesiąc wam nie starczy, żeby dobrze ogarnąć grę. Po miesiącu będziecie mogli tam zacząć może normale. Tak, no i no tyle o tej grze tak naprawdę, no nic więcej nie trzeba. Jest naprawdę masa, masa, masa o różnych piosenek, tak zwanych map inaczej. I naprawdę można, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, czy to ktoś lubi rock, czy to punk, czy to pop, czy to jakiś inne duperele. Na pewno coś dla siebie znajdzie. Nawet jest parę piosenek, polskich piosenek, więc też na pewno, jeżeli ktoś przepada za takimi piosenkami, to też sobie na pewno coś znajdzie. Jak to ściągnąć, jak się zarejestrować, ponieważ trzeba mieć konto, żeby grać. Znaczy, może tak, nie trzeba mieć konta, ale dobrze mieć jest konto. Dlaczego jest dobrze mieć konto? Ponieważ można dzięki temu, że się ma konto, można się podłączyć online do OSU i dzięki temu można znaleźć różnych znajomych i pogadać, pograć na multiplayerze na przykład, powymieniać się tam różnymi swoimi odczuciami po grze. A także, ponieważ w głównej mierze gracze OSU to są tak zwani otaku, czyli osoby, które lubią po prostu no, anime i mangę, więc można także porozmawiać i na ten temat anime, manga i można się tym powymieniać naprawdę swoimi odczuciami na temat nie tylko gry, a także właśnie mangi lub anime. Więc to jest naprawdę dobre. Dodatkowo jeszcze także nasze wtedy wyniki, gdy się jest podpiętym, podłączonym do online, do OSU, można także nasze rankingi, nasze wyniki, wszystko się wtedy nam zapisuje i ląduje na listę globalną, ranking globalny, gdzie każdy, no może nie każdy może zobaczyć, ponieważ żeby zobaczyć swoje imię, swój nick na globalnym rankingu, trzeba no, wbić co najmniej 50. miejsce, co nie jest naprawdę łatwo, biorąc pod uwagę, że zagrało mapę na przykład co najmniej 5000 osób. Więc wbić 50 tysięczne miejsce to nie jest łatwe. Oczywiście w szczegóły typu mody, typu ranking, typu supporter, typu właśnie community, multiplayery itd. będzie w następnych odcinkach. Dzisiaj tylko podstawy tłumaczę, a wszystko, co powiedziałem i będzie dla was niejasne, będziecie mogli zobaczyć w następnych odcinkach. No i jak się w to gra? No tak jak wcześniej powiedziałem, najeżdżamy kursorem myszy na odpowiednie miejsce, na kółko, które się nam pojawia na ekranie i klikamy w odpowiednim momencie w rytm muzyki, najczęściej przycisk. Na podstawowi gracze domyślne opcje osu, żeby grać, to jest myszka, czyli myszka do gry, żeby najeżdżać, oraz no, klawiatura, żeby kliknąć. Ewentualnie, jeżeli ktoś nie chce grać klawiaturą, może samą myszką. Można także używać przycisków myszy. Lewy, prawy przycisk myszy, to także działa. Oczywiście także można tą opcję wyłączyć. A podstawowe ustawienie klawiszy to jest ZX. Tymi klawiszami można sobie klikać, żeby wystukać odpowiedni rytm w grze. Oczywiście można to zmienić na każdy dowolny klawisz, włączając to klawisze typu Caps Lock, Tab czy Shift, więc nie ma najmniejszego problemu.
I można sobie właśnie w taki sposób oto grać. Oczywiście bardziej zaawansowani gracze, chociaż nie wszyscy bardziej zaawansowani gracze, ale większość bardziej już zaawansowanych graczy, którzy są już wyżej w rankingu światowym, którzy są już bardziej znani, dobrze obcykani w grze, którzy grają już co najmniej po 3 lata nawet, 4, 5 lat, używają tabletów graficznych. Tablet taki graficzny, no w zależności od rodzaju, większość osób używa tabletu firmy Bamboo, Wacom Bamboo. Ja sam także korzystam z takiego tabletu. Najwięcej osób właśnie z takiego tabletu korzysta z różnych wersji, z różnych modeli, ponieważ dlaczego ja uważam, moim zdaniem najwięcej osób korzysta z takiego właśnie tego typu tabletu ze względu na mapowanie. Ale może o tym już kiedy indziej, ponieważ no cóż, no co będę się rozgadywać, będę wam tutaj mącić w głowach, czym jest mapowanie, czym jest tablet w ogóle, jak to działa, jak to powiedziałem na początku, co to jest i jak to się je. To będzie już w następnych filmikach. Pierwszy odcinek, króciutki. Mam nadzieję, że mniej więcej wam przybliżyłem, czym jest w ogóle gra osu. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś nie słyszał o tej grze, to na pewno, chociaż nie, no jeżeli wrzucę to na pewno na kanał Maikeru, więc michalex suun, więc raczej na pewno każdy słyszał o tej grze. Ewentualnie mogę też pierwszy odcinek wrzucić na The ichizena i jeżeli ktoś jest chętny, jeżeli ktoś jest zainteresowany dalszymi poradnikami do tej gry, zachęciłem kogoś do zagrania w tą grę, zainstalowania, spróbowania, to możecie zajrzeć na kanał michalex suun, ponieważ dalsze odcinki już na pewno będą się pokazać tylko na michalex suun. Możecie tam zajrzeć, zasubskrybować także, zalajkować i czekać na następne filmiki, w których przybliżę wam bardziej, dokładniej tą grę. Będzie tam, no wszystko w szczegółach wam wytłumaczę. Oczywiście w komentarzach możecie pisać, czy chcecie dalej kontynuację w ogóle tej serii poradników do osu, czy może chcecie, żebym tego nie wrzucał, tylko po prostu na kanale michalex suun po prostu randomowo piosenki z osu. No. Więc jeszcze raz mam nadzieję, że wam to jakoś przybliżyłem, zachęciłem was do gry. Zapraszam także do subskrypcji, komentowania, jak i lajkowania tego filmiku, jak i moich innych materiałów. Trzymajcie się i do następnych filmików. Cześć!
ゲロゲロ今すぐに追いかけて食べちゃうぞ。カーニバルバルカーニバル、もぐもぐしやシャンス。さあさゲロゲロ何もかも熱々でうまうまな汁もぐ汁食べ尽くし、お腹がタプタプだ。こんなことなら今朝うどんとかうどん煮なんて食べなければよかった。